Hejka, z tej strony Pawelos i zapraszam na kolejny odcinek unboxing. O, tutaj paczusz, paczuszki. O, dobrze powiedziałem. Dobra. A więc zacznijmy. Yy... Skalpel oczywiście będzie nam potrzebny. I zobaczymy, co jest w środku. Mm. O kur... Dobra. Pierwsza rzecz jest to, jak widzicie, nakładka na DualShocka cztery. Zaraz to, to jeszcze spakujemy. Czekajcie. Dobra. Mm. <laughs> Tak się ona prezentuje. Kupiłem ją dlatego, że... Mm, tutaj oczywiście padł. Kupiłem ją dlatego, że często mi się pocą ręce. I wydaje mi się, że to właśnie pomoże. Zaraz, zaraz założymy i zobaczymy, czy faktycznie to pomoże. Dobra, mniej więcej to tak wygląda. Nawet fa- fajnie prezentuje taki niebieski pad. A jak będzie się miało, jak będzie się grało z nim na przykład w Battlefielda, to już yy, porozmawiam, porozmawiam o tym w następnych odcinkach. Dobra, pierwsza rzecz. Co tam jeszcze mamy? Druga rzecz. To są nakładki na DualShocka cztery. Nie wiem dokładnie, jak się one... A tak się dokłada. O. <laughs> mm, mianowicie polepszają one, yy, wydaje mi się, jak to się nazywa? Rozleg- odległość, w jakiej możemy poruszać yy, naszą postać i yy, z drugiej strony yy, mi pad od DualShocka trzy bardziej przypadł do gustu i dlatego wolę, żeby te gałki były troszeczkę większe. A w DualShocku trzy właśnie one takie są, tutaj troszeczkę są w DualShocku cztery mniejsze. I właśnie dlatego kupiłem taki patent. Yy, to się nazywa F P S, nie, czekaj. F P S Freak Ultra. Wszystko, wszystkie te linki będą na dole w deskrypcji, więc będziecie mogli zobaczyć. Yy, tu oczywiście dwa takie kupiłem, mogę drugi założyć bez problemu.
Yy, szybko się je zakłada. Hmm. Ciekawe, ciekawe, po prostu masz większą kontrolę nad, yy, można powiedzieć, przestrzenią. W grze oczywiście. Większe obroty, szybsze wydaje mi się. Tak, zobaczymy, jak to będzie się w rozgrywce. No i ostatnia rzecz, kupiłem sobie taki portfel z logiem. Znaczy z logiem, no, przypominający pad, ale pad od, od tego, od N E S-a, od Nintendo. Nintendo. Dobra. To taki był mały unboxing tych trzech rzeczy. Najbardziej oczywiście czekałem na te dwie rzeczy. Zobaczymy, jak się ten, można powiedzieć, zmodyfikowany pad będzie działał. A teraz przesuńmy te wszystkie rzeczy na bok. I moi drodzy, losowanie już trzecie, nie czwarte, już sam nie wiem. Tutaj mam karteczki. Te osoby niestety się nie zgłosiły na czas. Daniel Rogulski, Zrikowany Rico Games H D, Merry Christmas, Świat Henia, Mistrzu J J Ompa, Biały Kruk. Jeszcze jedna osoba tutaj. Mister, Mister Ziomek, sześć sześć siedem. Nie zgłosiliście się, sorry. Ale nie wygraliście niestety, bo się nie zgłosiliście. A więc losuję dwóch nowych. Tym razem wygrał Wiktor Stępniewski. Gratulacje, wygrałeś God of War'a. Druga osoba. Mam nadzieję, że to już będę robił ostatni raz. Turner tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Wygrałeś Tomb Raidera. Te same zasady. Macie siedem dni na zgłoszenie się do mnie, na, najlepiej na serwisie YouTube. Napisanie oczywiście, po prostu się skontaktowania ze mną. Dalej omówimy dalsze szczegóły. Dobra, ja będę kończył. Do następnego. Hejka, z tej strony Pawelos i zapraszam w kolejnym odcinku. Jest to odcinek unboxing. Unboxing oto tego kontrolera, kontrolera PlayStation cztery DualShock cztery. A więc, jak mówiłem w poprzednich odcinkach, mam już zepsutego pada, miałem zepsutego pada, już go nie mam, ponieważ go wyrzuciłem. A więc roz...